Kiedyś ktoś napisał list. Ja pamiętam, że nad tym pierdolnikiem to i wrony, kurwa, padają. Chodź go weźmiemy na łopatę, zakopiemy go. Gdzie jakaś łopata? To już nie będzie tak tu leżeć. Jest łopata. Wsadź ją tutaj. Popchnij.
Jaki to ptak?
Jastrząb.
A, to ten, on tu gniazdo miał. A jest jeszcze gniazdo. A on właśnie stamtąd.
Jest, jest, no. Tak.
Ja widziałem, kot mógł chwycić go.
Możliwe. Najlepiej zakopać ją.
A tam oko.
A tu masz łopatkę, tak?
To jego gniazdo.
No to blisko domu.
O tam.
No tak, tam.
To grabaw, grabarzem będę.
Trzeba po Geremka zadzwonić.
<laughs>
<laughs> Starczy już, czy jeszcze nie? Czekaj, zobaczymy.
Starszy.
O.
To. Papa, żegnaj. Ktoś cię chwycił.
Szkoda, że Krzyśka nie było. Nie ma, bo by wieczny odpoczynek.
<laughs> A.
<laughs> Zaraz poleciało. No i tak trzeba robić, no. To on widział i zobacz, chodził obok tego i nawet tego nie sprzątnął.
A dzisiaj wychodziłem, ja myślałem, że to kawałek drzewa.